Dzień dobry, to jest program Fakt Live. Witam widzów Faktu i Onetu. Jan Kwietniewski, zapraszam. I od razu witam też naszego dzisiejszego gościa. Z nami jest Adrian Zandberg, przewodniczący partii Razem, jeden z liderów Lewicy. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie przewodniczący, czy rozmawiał pan wczoraj z Włodzimierzem Czarzastym i Robertem Biedroniem na temat debaty, która miała wczoraj miejsce w parlamencie? Mowa tutaj oczywiście o debacie nad prawem aborcyjnym. Czy macie państwo przygotowany jakiś plan na dzień dzisiejszy?
Plan oczywiście jest. Tym planem jest głosowanie. Ja mam nadzieję, że ruszą prace nad liberalizacją, bo to jest coś, czego oczekuje olbrzymia część wyborczyń i wyborców w Polsce. I już naprawdę nie ma na co czekać. Czekamy w tym momencie, aż wydarzy się kolejna tragedia, takie jak już wydarzały się w polskich szpitalach. No bo to jest moje pytanie do tych, którym marzy się to, żeby opóźniać, odkładać na kiedyś, na święte nigdy, albo jak będzie inny prezydent, albo w, albo w ogóle w kolejnej kadencji Sejmu. Nie, no tę sprawę trzeba po prostu załatwić tu i teraz, poddać pod głosowanie, iść do przodu i niech posłowie zagłosują i pokażą, kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał, a kto się zaciął w windzie.
A ten pomysł z referendum trzeciej drogi to pana zdaniem właśnie jest takie opóźnianie um, wprowadzenia liberalizacji prawa aborcyjnego?
Ja przez te ostatnie miesiące miałem wrażenie, że ludzie, którzy mówią o referendum, próbowali ukryć za tym to, jak sami zagłosują. Jesteśmy demokracją parlamentarną. W demokracji parlamentarnej wybieramy posłów i posłanki. Posłanki i posłowie w Sejmie głosują i pokazują, jakie mają poglądy. I to się powinno w polskim parlamencie wydarzyć. Przegłosujemy rozwiązanie albo go nie przegłosujemy, ale ludzie będą mogli ocenić, kto co popiera i następnie w oparciu o to podejmować decyzje, wyciągnąć z tego wnioski. Tak to działa w demokracji parlamentarnej i jakby próba omijania tego wydaje mi się nie na miejscu.
A pana zdaniem, no bo trzecia droga akurat szła do wyborów, przed wyborami też jasno politycy tego obozu politycznego mówili o tym, że oni są za referendum. To był wręcz ich pomysł, jeden ze sztandarowych, więc teraz wnioskując z tego, co pan mówi, no to ludzie też mm, nie będą zaskoczeni, jeżeli trzecia droga nie poprze tak daleko idących projektów jak na przykład państwa albo Koalicji Obywatelskiej.
Nasz projekt nie jest daleko idący. Nasz problem, projekt to jest, nasz projekt to jest po prostu ustanowienie w Polsce takich samych zasad, jakie obowiązują praktycznie we wszystkich krajach europejskich.
Dalej niż trzeciej drogi.
I najwyższy czas to w końcu zrobić. Ja mam poczucie, że w Polsce debata polityczna jest cały czas dosunięta do prawej ściany. Kiedy mówimy o normalnych europejskich standardach, Czy to jeżeli chodzi o prawo do decydowania o swoim macierzyństwie, czy jeżeli chodzi o system podatkowy, czy jeżeli chodzi o politykę mieszkaniową, to słyszymy, że to jest radykalizm. Nie, to nie jest radykalizm, to jest europejska norma. I jeżeli ktoś jest przeciwko tym rozwiązaniom, to niech to otwarcie powie, tak? Okej, ja rozumiem, że ktoś może mieć inne poglądy, do tego służy parlament, żeby te poglądy przedstawiać, a żeby potem ludzie ocenili, czy im do tych poglądów blisko, czy daleko. Ale tak się składa, że w Polsce większość Polek i Polaków chce liberalizacji tej ustawy. I trochę jest tak, że parlament, jego skład pod tym względem od, trochę odstaje, zdaje się, od tego, jakie są opinie.
No to w referendum by to wyszło w gruncie rzeczy.
Niemniej jednak idziemy zgodnie z konstytucją. W konstytucji jest napisane, kluby parlamentarne zbierają podpisy pod projektami ustaw, poddają te projekty ustaw pod głosowanie, następnie projekty przechodzą przez Sejm, przechodzą przez Senat, są podpisywane przez prezydenta bądź kierowane do Trybunału, bądź wetowane.
I potrzebują podpisu pana prezydenta.
Idźmy tą drogą po prostu, tylko bez opóźnień, bo te miesiące zostały zmarnowane. To można było zrobić pierwszego dnia nowej kadencji Sejmu, kiedy wybraliśmy nowy prezydium Sejmu, bo projekt ustawy był gotowy. My go przenieśliśmy i położyliśmy pierwszego dnia tej kadencji Sejmu.
No właśnie, a próbujecie z takich, nie wiem, zakulisowych na przykład rozmów, by przekonać polityków trzeciej drogi do swojego pomysłu?
Ja już naprawdę chciałbym, żebyśmy po prostu przeprowadzili głosowanie, bo tych rozmów kuluarowych, korytarzowych, wymiany mniej lub bardziej udanych złośliwości przez media było aż po dziurki w nosie. A naprawdę po prostu idźmy do przodu, to jest mój apel. Głosujmy, nie opóźniajmy później prac komisyjnych, niech to idzie szybko swoim tokiem.
A co pan uważa o takim planie, bo też się gdzieś nieoficjalnie mówi, że może być taki jeden z pomysłów, że ta specjalna komisja, do której te projekty, które dzisiaj, jeżeli będą przegłosowane, miałyby być skierowane, ma być swoistą, hmm, nazwijmy to może po prostu taką zamrażarką, miejscem na przeczekanie, na dopracowanie ich, żeby po wyborach prezydenckich dopiero te ustawy ostatecznie wyszły z Sejmu. To byłoby pana zdaniem, jak, jeżeli dobrze rozumiem to, co pan mówi, też bezcelowe i po prostu bezsensowne opóźnianie, tak?
Uważam, że jeżeli ta komisja zostanie zmieniona w zamrażarkę, to to będzie oszustwo wobec wyborców. I nie należy tego robić. Komisje są od tego, żeby pracować nad ustawami, a nie żeby symulować pracę nad ustawami. Komisja jest po to, żeby przeprowadzić projekty do etapu, na którym one zostaną przegłosowane. I tu naprawdę nie ma na co czekać.
Tylko że w tym momencie, panie przewodniczący, po prostu prezydent Andrzej Duda zawetuje takie propozycje zmian w prawie i wyjdzie na to, że wszystkie te projekty po prostu przepadną.
To zobaczymy. Jeżeli tak będzie, to myślę, że pogrąży już do szczętu swój obóz polityczny przed kolejnymi wyborami prezydenckimi. A jak będzie, zobaczymy wtedy, kiedy ustawy przyjmie parlament, ale najpierw musi je przyjąć parlament, przegłosować. To jest bardzo proste. Kto za, kto przeciw, kto się wstrzymał.
Pan, pan ma, naprawdę pan ma nadzieję, że prezydent Andrzej, naprawdę pan ma nadzieję, że prezydent Andrzej Duda nie zawetuje albo, no tak, nie zawetuje ustawy, która liberalizowałaby prawo aborcyjne?
Ja nie wiem, co zrobi pan prezydent Duda. Nie mam wielkich złudzeń co do pana prezydenta Dudy, ale jeżeli ktoś uważa, że w związku z tym, że pan prezydent Duda jest panem prezydentem Dudą, mamy przez najbliższe półtora roku w parlamencie nie robić nic, bo nie wiem, wyjechać na wakacje na półtora roku, to ja się z takimi głosami nie zgadzam. Mamy obowiązek przygotowywać i przegłosowywać ustawy, których oczekują od nas nasi wyborcy, nasi wyborczynie i to trzeba zrobić. Tylko tyle i aż tyle.
Panie przewodniczący, teraz chciałbym nawiązać do mm, dość chyba osobliwej sytuacji, która miejsc, miała miejsce na terenie parlamentu, ponieważ niedawno doszło tam do, no, chyba powiedzmy, nazwijmy to wprost, imprezy i o tym jako pierwszy doniósł Super Express. Chodzi o sytuację, która miała miejsce w nocy ze środy na czwartek, tuż przed posiedzeniem Sejmu i wtedy w hotelu poselskim no, odbyła się dość taka szampańska impreza, gdzie politycy prawicy byli głośni do tego stopnia, że musiała interweniować Straż Marszałkowska, najpierw sąsiedzi, potem Straż Marszałkowska. Ostatecznie nie udało się ich uspokoić i śpiewano piosenkę o Grzegorzu Braunie, dość taką ze skandalicznym tekstem, wychwalającą, można powiedzieć, w pewnym stopniu to, co zrobił Grzegorz Braun, więc pozwolę sobie jej nie zacytować. Ale pana zdaniem, o czym świadczy ta impreza? Jak, jak pan się odnosi do tego, co działo się w polskim Sejmie?
Nie widziałem tych popisów posłów prawicy, ale jeżeli ktoś uważa, że Grzegorz Braun jest jego bohaterem i że te ekscesy, których się dopuszcza, to jest coś dobrego dla Polski, to sam sobie wystawia świadectwo i jest to świadectwo złe. Nie znam nazwisk tych posłów, o których pan wspomina, ale jeżeli ci posłowie,
Na przykład pan poseł Kamil Bortniczuk albo pan poseł Matecki. I mam w takim razie posłużę się cytatem.
i ci posłowie uważają, że pan, że pan Braun jest bohaterem i że to, co robi, jest dobre dla Polski, no to pogratulować tym posłom tylko.
Może ja po prostu dokładnie zacytuję, panie. Może ja dokładnie, dokładnie zacytuję. O Grzegorz Braun, o Grzegorz Braun, kto zgasić świecę, tak będzie umiał. Tak mieli śpiewać młodzi posłowie i to jest przeróbka już hitu zespołu Myslovitz. I w takim razie Bo na przykład Kamil Bortniczuk w rozmowie z dziennikarzami z portalu Gazeta kropka p l mówi, że to jest teraz sejmowy przebój, więc w takim razie zastanawiam się, jak to świadczy o tych posłach pana zdaniem? Czy to jest po prostu niewinna zabawa, czy coś poważniejszego?
Nie wiem, to musi pan zapytać tych posłów, bo nie wiem, co tam się wydarzyło. Ja powiem tyle, no widzę po stronie prawicy pisowskiej, części prawicy pisowskiej, umizgi do skrajnej prawicy, do prawicy brunatnej. No jeżeli chcą tam pójść, się zmarginalizować kompletnie, pójść do prawej brunatnej ściany, to ich wybór, a pan Braun, z tego co rozumiem, ma w tym momencie kłopoty prawne w związku ze swoimi występkami na terenie Sejmu.
Ma zarzuty prokuratorskie. Tak, rzeczywiście prokuratura panu posłowi Braunowi po, przedstawiła e, zarzuty. Mm, a jeszcze, panie przewodniczący, trochę na państwa poletko chciałbym przejść na, mm, do tematu związanego z lewicą, ponieważ e, w Newsweeku możemy przeczytać wypowiedzi części państwa, pana kolegów i koleżanek, którzy mówią na przykład tak: za bardzo skleiliśmy się z koalicją, a skoro nie ma żadnej różnicy, to po co wybierać Czarzastego? Jak w tej samej cenie można mieć Tuska? Musimy zupełnie zmienić strategię, musimy mieć postulaty, które nas odróżnią, bo zaraz na lewicowych pozycjach zostanie wyłącznie partia Razem. Czy pan ma wrażenie rzeczywiście, że partia Razem jest teraz osamotniona, jeżeli chodzi o bycie tym lewicowym głosem w polskim parlamencie?
Panie redaktorze, ludzie muszą mieć odpowiedź na pytanie, dlaczego mają zagłosować na lewicę, a nie na inne formacje. Więc to jest bardzo zdroworozsądkowa ocena, z którą trudno mi się nie zgodzić. Rozumiem, że to ocena jakiegoś anonimowego polityka Nowej Lewicy. Natomiast no, trzeba wyciągnąć też wnioski z tych, nie da się ukryć, w wielu miejscach niezbyt udanych wyborów samorządowych. Ja akurat tutaj e, mam powody do zadowolenia, bo na moim terenie, w, tam gdzie jestem posłem, czyli w Warszawie, udało nam się zdobyć kilkunastu radnych z Razem, jest też kilkunastu radnych z ruchów miejskich, które szły razem z nami, jest kilku radnych z Nowej Lewicy. Mamy najsilniejszą od wielu, wielu lat reprezentację w Radzie Miejskiej w Warszawie. No my razem koncentrowaliśmy się w tych wyborach, na wyborach miejskich, tak, i, e, no i zrobiliśmy jakiś krok do przodu. Natomiast no, oczywiście są tereny w kraju, gdzie, gdzie to poszło gorzej. Teraz jest czas na wyciągnięcie szybko wniosków przed kolejnymi wyborami europejskimi. I tak, no moim zdaniem to, co jest ważne, to wyrazistość, bo bez wyrazistości ludzie nie mają odpowiedzi na pytanie, dlaczego mają zagłosować na tę, a nie na inną listę.
A teraz tej wyrazistości brakuje? A teraz tej wyrazistości w lewicy pana zdaniem brakuje?
Myślę, że musimy porozmawiać o tym, co nie zagrało w kampanii samorządowej. Myślę też, że trzeba być po prostu stać odważnie przy tym, co się uważa za słuszne, bo to w, wtedy po prostu polityka ma sens. Ja, ja w to wierzę w każdym razie i do takiego sposobu myślenia namawiam moje koleżanki i moich kolegów z klubu.
Ostatnio Robert Biedroń napisał w portalu X, że czas na prezydentkę, to w kontekście zbliżających się wyborów prezydenckich, bo przypomnijmy, że niedługo będzie się kończyć kadencja pana prezydenta Dudy. I w takim razie proszę powiedzieć, czy w Lewicy przymierzacie się państwo trochę do tego, bo pan mówił o tych wyborach i w, dlatego chciałbym teraz o to zapytać, do wystawienia w tym wyścigu prezydenckim pani Magdaleny Biejat?
Magda jest silną polityczką, która pokazała w Warszawie, że umie obronić wynik lewicy wtedy, kiedy innym to w wielu miejscach się nie udało. A więc no, to jest jedna z oczywistych kandydatur. Natomiast dzisiaj przed nami, w tych najbliższych tygodniach, podstawowa praca to wybory europejskie.
A kto jest jeszcze taką oczywistą, a kto jest jeszcze taką ewentualną, mm, oczywistą kandydatką lub, lub kandydatem?
Proszę mnie zwolnić od, od przedstawiania w tym momencie tych planów i tych decyzji. Po pierwsze dlatego, że z naturalnych przyczyn to jeszcze nie ten etap cyklu wyborczego, ale po drugie dlatego, że to nie są decyzje, o których jest się sens informować poprzez media. Teraz naprawdę kluczowe, kluczowe jest wyciągnięcie wniosków z tego, co poszło nie tak w, w ostatnich tygodniach w tamtej kampanii i no, to, żeby podejść do tego inaczej w wyborach europejskich.
Nie przez media, ale jednak chyba pamiętam, że bodajże pan e, wicepremier Gawkowski w, mm, chyba to było, to był chyba wywiad w R M F F M, mówił wtedy, zdradził po raz pierwszy, że to pani Magdalena Biejat rzeczywiście będzie kandydatką na prezydentkę Warszawy. Ale mm, teraz chciałbym przejść do kolejnego tematu i pokazać panu fragment wywiadu ojca Tadeusza Rydzyka dla telewizji w Polsce kropka p l.
Ale chciałbym tu powiedzieć, że to jest kłamstwo, bo ja nie dostałem ani grosza.
A nie czterysta milionów.
A nie ani grosza od PiSu. Wszystko, co tu jest, to są ludzie. To są bardzo często te wdowie grosze. Trzeba tylko no, jakoś tak rozporządzać, jakoś tak oszczędnie.
Ojciec Tadeusz Rydzyk przekonuje, że od Prawa i Sprawiedliwości nie dostał ani grosza. I to jest odpowiedź na niedawny wniosek marszałka Hołowni do Najwyższej Izby Kontroli, która została poproszona, żeby sprawdzić przepływy finansowe między państwem i Kościołem. Jak pan reaguje, słysząc takie słowa od ojca Tadeusza Rydzyka?
Wie pan co, reagowałbym z rozbawieniem, gdyby nie to, że tutaj chodzi o pieniądze publiczne z budżetu państwa, bo to faktycznie nie jest tak, że dyrektor Rydzyk otrzymywał pieniądze od Prawa i Sprawiedliwości, ze składek członków Prawa i Sprawiedliwości.
Tutaj w przypadku w ogóle instytucji kościelnych w ostatnich latach chodziło o szeroką rzekę pieniędzy, która płynęła do tych instytucji z budżetów publicznych, w tym z budżetu państwa. I to trzeba wyjaśnić, tak? I wyjaśnić po pierwsze, ale mnie, powiem szczerze, mniej ekscytuje wyjaśnianie i mniej mnie ekscytuje rozliczanie, a bardziej mnie interesuje to, żeby to się w końcu skończyło, bo wie pan, to nie jest tak, że te pieniądze zaczęły płynąć szeroką rzeką do kościoła i jego instytucji dopiero za PiSu. One płynęły już i wcześniej. Rzecz polega na tym, żeby płynąć w końcu przestały i żeśmy dokonali w końcu finansowego rozdziału kościołów w Polsce od państwa. I to jest coś, czego myślę, że oczekuje spora część ludzi, którzy jesienią zeszłego roku doprowadzili do zmiany politycznej. Jest jedno ze zobowiązań obecnej większości, żeby w końcu do tego rozdziału Kościoła i państwa, finansowego rozdziału Kościoła i państwa doprowadzić.
No tak, był zapowiadany, była zapowiadana likwidacja Funduszu Kościelnego i rozumiem, że pan przyklaśnie takiemu rozwiązaniu i uważa, że Władysław Kosiniak-Kamysz, bo to pod jego przewodnictwem ten mm, specjalny zespół w K P R M-ie pracuje, bo to został powołany taki specjalny zespół, który ma się tym zająć, będzie pracował w porządku, będzie pracował pana zdaniem dobrze i to jest dobra osoba do przewodzenia takiemu zespołowi?
Oczywiście. Proszę pana, moja opinia jest taka, że to trzeba zrobić, bo jak się tego nie zrobi, to ludzie się wkurzą. I to jest lekcja, którą bym dedykował panu premierowi Kosiniakowi oraz tym, którzy ewentualnie chcieliby uniemożliwić albo opóźniać te zmiany. Natomiast my razem mamy bardzo proste pode- my razem mamy bardzo proste podejście do rzeczy, które dzieją się pod obecnymi rządami.
A ktoś będzie chciał to pana zdaniem opóźnić?
Jak te rzeczy są sensowne i dobre, to je z całego serca wspieramy, a jak są głupie i niemądre, to mówimy, że są głupie i niemądre i jesteśmy przeciw.
Panie pośle, panie przewodniczący, bardzo panu dziękuję za rozmowę. Z nami był pan Adrian Zandberg, przewodniczący partii Razem, jeden z liderów Lewicy. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
A teraz na chwilę przenosimy się na Śląsk. Przed szpitalem w Dąbrowie Górniczej na chodniku leżał młody mężczyzna. Przerażeni przechodnie chcieli mu pomóc, ale nie było z nim kontaktu. Od S O R-u dzieliło go zaledwie trzysta metrów. O kontrowersjach wokół tego zdarzenia opowie nam reporterka Faktu Renata Cius.
Jesteśmy przed szpitalem w Dąbrowie Górniczej. Tutaj dziewiątego kwietnia w godzinach późno popołudniowych, około godziny dziewiętnastej, przechodnie i klienci apteki znaleźli człowieka leżącego na chodniku. Nie było z nim żadnego kontaktu. Podjęli to, jak każdy człowiek w takiej sytuacji, działania. Chcieli mu pomóc. Pierwsze kroki skierowali do kliniki polsko-amerykańskiej Kliniki Chorób Serca. Tam usłyszeli, że lekarz dyżurny nie może opuścić sali, ponieważ ma pacjentów. Lekarz oznajmił, że muszą zgłosić się do pogotowia ratunkowego, wezwać numer sto dwanaście alarmowy.
Poszli następnie do szpitala. Tam również skierowano ich do pogotowia ratunkowego. W międzyczasie część osób próbowała ułożyć tego mężczyznę w tak zwanej pozycji bezpiecznej. Próbowali też nawiązać z nim kontakt. Ktoś w końcu wpadł na pomysł, że może by skorzystać z wózka do przewożenia chorych i załadować tego człowieka na wózek i odesłać go na S O R. Będzie szybciej i, i, i ta pomoc do, dotrze do tej osoby w błyskawicznym tempie. Ale w końcu zdesperowani ludzie dzwonią pod numer sto dwanaście. Po przywiezieniu na S O R, S O R znajduje się, szpitalny, znajduje się zaledwie w odległości trzystu metrów od głównego budynku. Tam po przebadaniu mężczyzna odmówił przyjęcia na oddział szpitalny i po prostu opuścił szpital dobrowolnie. Za nami w tle wejście do szpitala miejskiego. No, z parkingu to jest bardzo blisko, żeby można było podejść i korytarzami wewnętrznymi przejść na szpitalny oddział ratunkowy i wezwać ratowników. Idziemy teraz na szpitalny oddział ratunkowy, który znajduje się po drugiej stronie ulicy, od strony ulicy Legionów Polskich musimy dojść, więc kierujemy się teraz bezpośrednio już na S O R. Tu jest droga na szpitalny oddział ratunkowy. Tutaj zjeżdżają bezpośrednio karetki. I też tego pacjenta karetka spod Polsko-Amerykańskiej Kliniki Serca przywiozła na szpitalny oddział ratunkowy. No i już jesteśmy właściwie na miejscu. Tu jest baza karetek i wejście bezpośrednio na S O R. Tutaj zakończyła się epopeja przechodniów, którzy udzielali pomocy mężczyźnie. Ratownicy po, zbadali go na S O R-ze. Okazało się, że mężczyzna jest nietrzeźwy. Sam zrezygnował z pomocy lekarskiej i poszedł do domu. Bulwersujące jest w tej sprawie to, że człowiek leżał no, niemal pod drzwiami szpitala, a nie uzyskał pomocy. Rzeczniczka Szpitala Miejskiego tłumaczyła nam, że mężczyzna ten znalazł się pod drzwiami Polsko-Amerykańskiej Kliniki Serca, więc to lekarze z tejże kliniki powinni zająć się tym pacjentem. Z kolei lekarze z Polsko-Amerykańskiej Kliniki Serca twierdzą, że nie są do tego powołani, ponieważ oni zajmują się diagnostyką chorób serca i mieli w tym czasie pacjentów. Lekarz nie może opuścić Szpitala, nie może opuścić chorych i udać się na zewnątrz, by nieść komuś innemu pomoc. Natomiast no, od pomocy dzieliło ich zaledwie no, kilka metrów, żeby można było zdiagnozować człowieka i, i stwierdzić, czy ta pomoc jest mu potrzebna, czy też nie. No, szczęście tego leżącego na chodniku polegało na tym, że był nieczeźwy, bo gdyby był w stanie zagrożenia życia, pewnie ta pomoc przyszłaby za późno.
Ja co prawda zaraz będę się z Państwem żegnał i mówił do widzenia, ale mam jeszcze nadzieję, że zobaczę się z Państwem, że zobaczymy się na fakt kropka p l i na YouTube'owym kanale Faktu, bo tam cały czas transmitujemy dzisiejsze obrady Sejmu. Parlamentarzyści dalej pracują w tym momencie. Patrzę w harmonogram obrad. Jest dyskusja nad informacją ministra spraw zagranicznych na temat śmierci Polaka w strefie Gazy, a głosowania w sprawie projektów aborcyjnych są zaplanowane na godzinę po godzinie czternastej, więc zapraszam Państwa do, na kanał YouTube'owy Faktu, żeby zobaczyć na żywo wyniki tego głosowania i oglądać transmisję obrad parlamentu. A w tym wydaniu programu Fakt Live to wszystko. Wracamy w poniedziałek. Dobrego weekendu.